Może zacznę od y, zmian w sieci dróg krajowych na terenie y, województwa. Y, Ten problem był dyskutowany już wcześniej też i z parlamentarzystami. Y, Ta sprawa y, jakby zaczęła się dyskusja od zmiany decyzji rządu, jeżeli chodzi o przebieg drogi ekspresowej S szesnaście z trasy z Ełku w kierunku Grajewa i Moniek Knyszyna w kierunku Białegostoku. Pierwotnie ta trasa biegła na wschód w kierunku Augustowa i w związku z tym Zarząd Województwa, ale też i Sejmik postuluje i apeluje do, do rządu. Oczywiście my i Sejmik akceptuje tą zmianę, bo ta droga też jest potrzebna, szczególnie z racji połączenia docelowo z wybrzeżem tutaj kierunku nas-, naszych portów. Natomiast naturalnie najkrótsza droga i znacznie tańsza, jeżeli chodzi o kierunek Augustowa i Suwałk, jest droga, która biegnie przez tutaj Suchowolę, Sztabin, Augustów. I, i stanowisko Sejmiku jest w tej sprawie takie, żeby tą drogę, ten odcinek był w pierwszym rzędzie modernizowany w standardzie dwa plus jeden z możliwością rozbudowy do parametrów drogi dwa plus dwa. Jest to jedna z postulowanych rzecz, spraw. Druga chodzi też o odcinek drogi z przebiegu trasy dziewiętnaście, S dziewiętnaście z Białegostoku do Kuźnicy. Otóż apelujemy o zmianę tego przebiegu, bo na dzień dzisiejszy jest decyzją z dwa tysiące dziewiątego roku, że ten przebieg omija Puszczę Knyszyńską. Natomiast najkrótsza droga, najbardziej racjonalna jest z drogą starodrożem, obecne D K osiem, tutaj z Wasilkowa do Sokółki. I też postulujemy, żeby ona była w standardzie dwa plus jeden z możliwością rozbudowy w standardzie dwa plus dwa. Też oczywiście zgłaszamy Że wymaga też modernizacji odcinek Zambrów-Bielsk-Połowce. To na części tego odcinka też jest no, bardzo no, wymaga ogólnie modernizacji, bo, bo i powierzch- nawierzchnia wymaga wymiany i w związku z tym te zmiany i od kwestii do Augustowa, a także zmiany przebiegu drogi ekspresowej S dziewiętnaście, one wpisują się oczywiście w koncepcję Via Carpatii i chcemy, żeby w pierwszym rzędzie te drogi były realizowane z punktu widzenia też rozwoju północnej części województwa, ale też transportu wschód-zachód w kierunku granic, bo jak wiemy tutaj tranzyt na kierunku wschodnim, rozbudowa też z drugiej strony, a więc ze strony białoruskiej, dróg i centrów logistycznych trwa intensywnie i chcemy, żeby też tutaj z naszej strony też rząd, Ministerstwo Infrastruktury to zauważało, dlatego jest w tej sprawie takie stanowisko.